Witam Was wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek. Zrobimy sobie dzisiaj prezentację mieszkania Airbnb, które najprawdopodobniej zostanie wynajęte na dłuższy okres czasu, na pół roku za sześćset pięćdziesiąt dolarów z meblami, tak jak to, to wszystko tutaj widzicie. I w dalszej części filmu pokażę Wam mieszkanie takie bardziej luksusowe od tego samego dewelopera w San Bernardino i tam zostało jeszcze kilka mieszkań wolnych. Cały kompleks będzie oddany za miesiąc. Zapraszam do oglądania.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
Wejdźmy na te nasze mieszkanie Airbnb. Zobaczmy, co my tutaj wszystko mamy. Wchodzimy od razu do salonu, czy do stołowego, jak to zwał. Mamy stół, cztery krzesła, balkon, na który zaraz wejdziemy. Mamy telewizor, oczywiście internet, kompletnie wyposażoną kuchnię, cztery palniki, kubki, szklanki, kieliszki, co z rzeczy, które jeszcze pozostały, ocet, olej, pieprz, sól, toster, piecyk do gotowania, czajnik do gotowania wody, lodówka, przeogromna lodówka, pralka. Tutaj po drodze może wejdziemy sobie najpierw do łazienki, prysznic, może z tego kątu zlew, kibelek. Może najpierw do dużej sypialni, później do małej sypialni. Duże łóżko, nówka sztuka, nieśmigana. Oczywiście wszędzie klimatyzacja, rolety.
Tutaj jest część taka z szafkami, garderoba. Z tej strony wejście do łazienki, w której byliśmy już wcześniej. I przejdźmy się z tej strony do tej małej sypialni, czyli tutaj bez problemu można by było się zatrzymać. Małżeństwo z dwoma dzieciami albo ewentualnie też dwie pary. Nie ma problemu. W małej sypialni szafa. Co mi się tutaj też bardzo podoba, jeżeli popatrzymy się przez okno z balkonu albo przez inne okna, to tutaj jest niesamowicie zielono. Niesamowicie zielono i te drzewo daje nam tutaj też dużo cienia. Tutaj widok na basen i na siłownię, na którą zaraz wejdziemy. Na balkonie też mamy możliwość powieszenia sobie prania. Tutaj mamy basen. I co w tym basenie mi się bardzo podoba, że można normalnie pływać. Mamy tutaj metr osiemdziesiąt głębokości w najgłębszym miejscu i on ma jakieś dziesięć metrów z hakiem, być może deko mniej, być może deko więcej. I mamy tutaj siłownię, na którą możemy chodzić sobie dowolnie. Oczywiście w siłowni też jest klimatyzacja, telewizor, bieżnie, atlas, ławeczka, jedna, druga, jakieś ciężary, rowerek, piłka i przeogromne lustro. I tutaj mamy też jeszcze widok na basen. Tutaj mamy na ostatnim piętrze kincho, czyli miejsce do robienia gryla. Tutaj mamy też takie miejsce z telewizorem do posedzenia, do posiedzenia. Przeogromny stół, lodóweczka, grill oczywiście i zlew. I gdzieś tutaj strasznie mocno wiatr hula i to jest chyba w łazience. Jest. I mamy też łazieneczkę.
To była prezentacja mieszkania Airbnb w Luque w Asuncion, trzy kilometry od Paseo La Galeria, sześć kilometrów, siedem kilometrów niecałych od lotniska. Teraz zabiorę Was do San Bernardino, czyli do takiego kurortu, mniej więcej godzinkę od Asuncion. Tutaj ten sam deweloper zakończył budowę i trwają prace wykończeniowe. Oficjalne oddanie trzech budynków będzie za miesiąc i zostały jeszcze chyba trzy, cztery czy pięć mieszkań wolnych do sprzedania, które też można wziąć w kredyt. Wejdziemy sobie do takiego przykładowego mieszkania pokazowego. Ym, mieszkanie od tego samego dewelopera, co ja mam moje, tylko że tutaj ono jest, y, droższe i też oczywiście, y, coś więcej się za te pieniądze ma. Przeogromne okno. Mieszkanie jest oddane w ten sposób, że jest wyposażona kuchnia z tymi wszystkimi szafkami. Lodówki i mikrofalówki nie ma, klimatyzacja jest. To wszystko na ścianie, ten stół tutaj, telewizor, to wszystko jest dekoracja, czego nie ma. Tutaj mamy też przeogromny balkon. Balkon od razu swoim grillem. Te mieszkanie przykładowe jest tak trochę e, przy głównej ulicy i tutaj jakiś hałas będzie. Em, ale są jeszcze wolne inne mieszkania i zobaczymy. Czyli kuchnia, stołowy z y, aneksem kuchennym. Przechodząc dalej, mamy tutaj specjalne takie miejsce. Zacznijmy po kolei, gdzie mamy, zapalmy może światło, gdzie mamy boiler i miejsce też na pralkę. Ewentualnie możemy sobie tutaj też jeszcze odkurzacz postawić. Tutaj jedno z trzech sypialni, które ma też bardzo fajne, duże od góry do dołu okno. Wszystko jest dekoracja poza szafą i klimatyzacją. Oczywiście światło, podłoga, wszystko jest, tylko łóżka nie ma i tych wszystkich kwiatków też.
Wejdźmy do następnego takiego, takiej sypialni, ewentualnie taka mała dla dzieci. Ewentualnie można by było sobie z tego jakieś biuro zrobić albo coś takiego, wyposażone w szafę, klimatyzację i oczywiście tak samo jak tutaj też jest ym, takie duże okno, które jest niestety tutaj zasłonięte tą dekoracją inną. Mieszkanie ma dwie łazienki. To jest taka łazienka, zapalmy światło. Łazienka wspólna z prysznicem. Kibelek, lustro, zlew. I tutaj mamy największą sypialnię, jaka jest. Oczywiście też przeogromne okno, klimatyzacja. Wszystko tutaj jest dekoracją poza tą szafą. I jeszcze jedna łazienka, która jest dokładnie taka sama jak ta wcześniejsza. Prysznic, okno, lustro, zlew i kibelek. Wejdźmy, zobaczmy takie mieszkanie niewykończone jeszcze, żeby mieć może lepsze wyobrażenie, jak ono będzie wyglądało przy oddaniu. Lodówki nie ma, kuchnia w ten sposób wyposażona, balkon w ten sposób wyposażony z grillem. Co mi się tutaj bardzo podoba, to są te przeogromne okna. I oczywiście też wszystko wokół bardzo zielone. Dwie łazienki. Sprawa jeszcze w toku. Jedna sypialnia. Szafa, klimatyzacja. Druga sypialnia.
Druga sypialnia, szafa i oczywiście też łazienka, dokładnie taka sama jak wcześniej. Jesteśmy na piątym piętrze. Tak zwane quincho, czyli miejsce do robienia gryla. Stół, jeszcze mniejszy stolik i widok na jezioro Ypacaraí przy miejscowości San Bernardino.
Esos tus ojitos me han embelesado. Esa tu mirada, mama, te han hipnotizado. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor.